Cześć! Na dzisiejszym filmie przedstawiam test kosiarki spalinowej marki Viking modelu z serii pięć, konkretnie modelu M B pięćset czterdzieści pięć V E, a więc modelu w najbogatszej konfiguracji wyposażeniowej i co za tym idzie, dostępnym jako seria pięć w najwyższej cenie. Najpierw garstka danych technicznych tej maszyny. Tak jak mówiłem, seria pięć. Wersje wyposażeniowe, które na chwilę obecną są dostępne, to model podstawowy bez napędu, model o oznaczeniu T z napędem, jest chyba model V z napędem Vario, czyli z płynną regulacją prędkości. Też tutaj również posiadam wersję Vario, stąd literka właśnie V w nazwie. Jest jeszcze jakaś tam po drodze wersja, no i jest również wersja E, czyli napęd Vario, napęd na tylną oś z płynną regulacją prędkości jazdy i elektryczny rozrusznik, coś co właśnie tutaj posiadam. Co ciekawe, ta obudowa jest też wykorzystywana w kosiarkach elektrycznych. Jest również model M E pięćset czterdzieści pięć i w takiej obudowie siedzi wtedy silnik elektryczny dość dużej mocy. Jest to również bardzo droga kosiarka. Obudowa w seriach pięć jest wykonana, brzydko mówiąc, z plastiku. Obudowa ym, tworzywa A B S, nie jest to jeszcze obudowa aluminiowa. Szerokość robocza tej maszyny to czterdzieści trzy centymetry, sześćdziesięciolitrowy plastikowy kosz na trawę. Tak jak w poprzednich Wikingach, ym, które pokazywałem, ten kosz również jest taki wielofunkcyjny. Można go zdemontować w bardzo prosty sposób. Co prawda jest to jeszcze utrudnione, aby robić to między rączkami. Tutaj troszeczkę nie ma takiego pełnego wsparcia, a seria pięć nie jest jeszcze wyposażona w taki pojedynczy uchwyt, jak na przykład seria cztery czy sześć, zatem to ściąganie kosza między rączkami jest troszeczkę trudniejsze. Praktyczne rzeczy tego kosza to przede wszystkim ten języczek, który zabiera nam pokos również z tunelu, a nie tylko z kosza, ale również podnosi nam tą trawę z tunelu. Łatwe tego kosza opróżnianie przez, poprzez otwieranie takiego mm, miejsca z tyłu i na zawiasach można w bardzo łatwy sposób ten kosz opróżnić. Kolejne dwie zalety takiego kosza to oczywiście z tyłu wskaźnik napełnienia. Jeśli kosimy, wskaźnik ten podnosi się, sugerując nam, że przepływ powietrza jest przez kosz i kosz nie jest napełniony. Gdy tylko opadnie, kosz należy opróżnić. I ostatnia zaleta tego kosza, poza oczywiście wygodną rączką jeszcze w tym i w tym miejscu, dzięki czemu znacznie łatwiej się taki kosz opróżnia, to kanały wentylacyjne, które są tak skierowane lekko w dół, aby cały kurz nie leciał bezpośrednio na operatora, a z tyłu wręcz nie ma ich wcale, aby właśnie to kurzenie było w pełni ograniczone. Rączki mimo takiej tutaj wstawki są tutaj tylko wzmocnione, a składane są jednoczęściowo za pomocą tych pokręteł. Trzeba je poluzować i wtedy rączki te składają się na kosiarkę. Tak prezentuje się kosiarka po złożeniu rączek. Całość odbywa się bardzo wygodnie za pomocą poluzowania tych pokręteł. Oczywiście są tutaj takie ograniczniki dla linek, aby nie tylko nie przeszkadzały one nam przy zapinaniu kosza, ale również przy składaniu rączek zapobiegają one, aby po prostu nie dało się skrzywić linek, tak jak to również widać w tym miejscu. I jest to bardzo istotne dla takiego modelu V E, ponieważ oczywiście im więcej bajerów, tym więcej takich linek. Seria V E ma nie tylko linkę od hamulca bezpieczeństwa, ale również linkę od napędu i oczywiście cały gruby przewód od elektrycznego rozrusznika, zatem tych przewodów jest naprawdę sporo. Koła kosiarki są oczywiście łożyskowane. Tylne są o nieznacznie większej średnicy, jak na dzisiejsze czasy to można wręcz powiedzieć, że nie ma żadnej różnicy w przypadku producentów, którzy potrafią stosować Dużo większe te koła obecnie, to różnica jest ogromna. Tylne koła posiadają jedynie zaznaczony protektor, ponieważ one są napędowe, są troszeczkę przybrudzone, ponieważ prowadziłem je po mokrej trawie. Wszystkie koła reguluje się centralnie za pomocą takiego przycisku, który jest ukryty tutaj i w ogóle za pomocą całej tej rękojeści. Najpierw wciskamy ten przycisk, a następnie za pomocą tej, tej rączki ustalamy sobie w bardzo wygodny i lekki sposób na zakresie od jednego do siedmiu, na jakiej wysokości ma być ustawiona maszyna. Viking wciąż jest jednym z tych producentów, który nie ulega modzie na pełną wielofunkcyjność, czyli wciąż nie mamy tutaj opcji wyrzutu bocznego. Posiadamy tylko opcję wyrzutu do, do, do tyłu, za to bardzo wygodnego, ponieważ jeśli zdejmiemy kosz, to tutaj ta klapa nie jest domykana do końca. Mamy tutaj bardzo szeroki wyrzut, przez który ta trawa swobodnie nam może tutaj wypadać, czyli posiadamy funkcję wyrzutu trawy do tyłu i zbierania trawy do kosza. Posiadamy również funkcję mulczowania, funkcję mielenia trawy. Niestety w tym modelu i w ogóle we wszystkich Wikingach jest to utrudnione z racji tego, ponieważ w Vikingu funkcja mulczowania to nie tylko wkładka mulczująca, wkładka do funkcji mielenia, którą umieszczamy, tak jak w innych kosiarkach, w miejsce wyrzutu trawy, ale producent Viking wymaga również do tego zastosowania innego ostrza. Ponieważ ostrzy w Vikingu są dwa rodzaje, a właściwie nawet trzy. Ostrze, które tutaj posiadam, to charakterystyczny nóż łopatkowy. Również jest niestety bardzo brudny z racji na mokrą trawę. Nóż łopatkowy jest pojedynczy, tak jak widać jest tutaj nowy egzemplarz. Charakteryzuje się tym, że ma tutaj takie duże łopatki, ponacinane oryginalnie w tych miejscach i jest bardzo dobry do pracy w trybie zbierania trawy do kosza. Nóż, który jest przeznaczony do funkcji mulczowania, mielenia, jest podwójny, ma takie dwa rodzaje poziomu wysokości, znacznie dokładniej rozdrabnia trawę, ale ma mniejsze te łopatki, czyli bardzo fajnie nadaje się do funkcji mulczowania, ale nieco gorzej do funkcji zbierania trawy do kosza. Oczywiście awaryjnie można mulczować nożem łopatkowym i zbierać trawę do kosza tym nożem podwójnym, aczkolwiek najlepiej te kosiarki spisują się właśnie z tymi swoimi przystosowanymi nożami. Producent tego nie ukrywa. To jest poniekąd fajne w Vikingu, że skupia się na tym, że jeżeli chcemy cokolwiek robić tą kosiarką, wykonywać jakąkolwiek funkcję, to lepiej jest to robić przystosowanymi do, tymi, do tego listwami tnącymi, niż po prostu korzystać z uniwersalnych noży, jakie serwują nam producenci i wtedy ani dokładnie nigdy nie rozdrabniamy trawy, ani również dokładnie nie zbieramy jej do kosza. Istnieje również, z tego co wiem, tak zwany disc cut, czyli taka, taki talerz z uchylnymi nożykami, taki nożyk rotacyjny, który polecam dla osób, jest to oczywiście najdroższy z noży, polecam dla osób, które mają problem z jakimiś kamieniami na działce, korzeniami, ponieważ w tym, w tej tarczy są takie uchylne nożyki, które składają nam się po uderzeniu przeszkodę. W takiej kosiarce nie ma możliwości tak naprawdę skrzywienia wału, ponieważ zawsze ten nożyk uchyli się w przypadku takiego uderzenia Przez co amortyzuje nam to uderzenie, składa się, nie przenosi tego na wał korbowy, więc w przypadku takiego uszkodzenia, w tym uderzenia nie ma problemu z tym, że skrzywimy wał. Tak jak widać, mimo że przekładnia posiada regulację prędkości napędu, jest bardzo mała, to z racji tego, że to jest napęd vario, więc napęd na zasadzie zmieniania wysokości kół pasowych, zarówno z przodu, jak i z tyłu, i tak naprawdę w ten sposób jest zmieniana prędkość. Proszę to sobie rozumować w ten sposób, że jest tutaj zmieniana prędkość tak jak w rowerze górskim, czyli jeśli chcemy poruszać się szybciej, no to tylne koło staje się małe, mniejsze, pasek na nim opina się ciaśniej, a z przodu to staje się większe. Jeśli natomiast chcemy jechać wolniej, to jest odwrotnie, pasek zacieśnia się na przednim kole, a rozszerza na tylnym, czyli analogicznie tak jak w rowerze górskim, tylko zamiast łańcucha mamy pasek. Całość tego napędu sterujemy oczywiście za pomocą tej dźwigni. Mamy tutaj bardzo oryginalne oznaczenie, to znaczy nieoryginalne, wszyscy producenci tak to opisują jako żółw i zając, więc prędkość odpowiednio wolna i szybka i w ten sposób możemy regulować prędkość jazdy. Oczywiście od serii piątej wzwyż oferowane są dodatki, których to nie znajdziemy w seriach niższych, dlatego to przytargałem tutaj również kosiarkę Vikinga z serii cztery, do której porównam te dodatki. Tak więc ta kosiarka posiada już takie plastikowe dokładki, które w przypadku porysowania, przetarcia można zmienić, aby po prostu nasza kosiarka wciąż wyglądała atrakcyjne, atrakcyjnie. Same te dodatki są lekko wysunięte poza zarys obudowy, więc teoretycznie nie powinniśmy jej rysować w tym stałym, niedemontowalnym miejscu, tylko właśnie te możemy wymieniać sobie te tanie dokładki. Tak jak widać w serii cztery nie ma czegoś takiego oferowanego, to samo jest z przodu. Tutaj niestety jest plastikowy element, który odleciał i dość często odlatuje w tych Wikingach, no i również jego można wymieniać, jeśli cokolwiek się z nim stanie. Viking serii cztery również czegoś takiego nie, ofer- nie oferuje. W Vikingu serii pięć wyprofilowano już rączki w taki fajny sposób. Tak jak widać linki, znaczy całe te rączki wciskają się w takie odpowiednie wyprofilowania w tych rączkach, aby ich trzymanie było bardziej komfortowe. Tak samo z przodu, jak i z tyłu również jest tutaj poprowadzone takie wytłoczenie, w które wciska się nam ta dźwignia. W Vikingu z serii cztery jednak czegoś takiego nie ma. Wciąż dźwignie są przez to troszeczkę mniej wygodne, ponieważ nie ma miejsc, w które wygodnie się chowają. Viking serii pięć oferuje już oczywiście regulację wysokości rączek. Po poluzowaniu tego pokrętła możemy sobie ustawić rącz, wysokość rączek w dość szerokim zakresie. Oczywiście cała seria cztery jest nieco delikatniejsza, tak jak widać brakuje chociażby takiego wzmocnienia w tym miejscu rączek. E, całe tutaj te rączki są w serii pięć bardziej zabudowane niż w serii cztery, także z pewnością tych rzeczy jest dużo. I oczywiście choć seria pięć oferuje mniejszą szerokość koszenia, to jako model jest bardziej profesjonalny, zrobiony po prostu bardziej solidnie. Jeśli chodzi o zalety tej kosiarki, muszę to zaznaczyć na wstępie, jak w przypadku pozostałych kosiarek marki Viking, bardzo, ale to bardzo wygodnie nią się kosi. Naprawdę jest świetnie wyważona, jest bardzo sztywna. Dużą zaletę ma też to, że ona jest bardzo zgrabna. czterdzieści trzy centymetry szerokości roboczej sprawia, że ona jest wąska, bardzo łatwo ją wcisnąć między jakieś drzewka.
I z pewnością jest to kosiarka, którą powinniśmy właśnie wybrać na nieduży, gęsto porośnięty przez drzewa i krzewy teren, w który ta kosiarka bez problemu się wciśnie. Naprawdę manewrowanie tą kosiarką jest bardzo łatwe. To niestety trzeba poczuć, tego kamera nie odda, ale faktycznie wystarczy lekkie naciśnięcie, aby unieść przód kosiarki do góry, obrócić się z nią i w ogóle ona, jeśli właśnie chodzi o takie rzeczy, jest bardzo fajnie skonstruowana. Wygodnie również kosi się nią dlatego, ponieważ w przypadku zastosowania tutaj noża łopatkowego ona świetnie zbiera trawę do kosza. Chodzi sobie ten silnik bardzo cichutko, nie ma jakichś tam wielkich obrotów. Ja wczoraj kosiłem na pełnej prędkości taką lekko wilgotną trawę. Mimo wszystko kosz był w pełni nabity. Nie ma tu takich problemów, że zazwyczaj nabijemy połowę tego kosza lub że już wcześniej zacznie kosiarka trawę kupić, gubić. Takich rzeczy nie ma, jeśli chodzi o to. Viking jest bardzo udaną konstrukcją. Regulacja wysokości rączek, tutaj akurat jeszcze regulacja prędkości napędu, tych regulacji troszeczkę jest, przez co jak na szerokość czterdziestu trzech centymetrów szerokości roboczej jest to dobrze wyposażona kosiarka. No akurat w tym modelu, no jeśli kupimy wersję bez napędu, no to niestety będzie dużo tańsza, no ale z pewnością nie będzie tak fajnie doposażona. W kosiarkach serii pięć najczęściej są stosowane silniki o mocy dwa i cztery dziesiątych kilowata, a w kosiarkach z serii cztery najczęściej są to silniki o mocy dwóch kilowatów. Test obu tych silników, no właściwie tego silnika mam na swoim kanale. Dolnozaworowa jednostka, która była oferowana do około dwa tysiące piętnastego dwa tysiące szesnastego roku, bardziej dwa tysiące szesnastego, więc sześćset siedemdziesiąt pięć E X, sto dziewięćdziesiąt centymetrów sześciennych, dolnozaworowy. Jego dokładny test jest na moim kanale. Również był już na koniec wyposażony w system Ready Start. Również było fajne to, że nie była to wysilona jednostka. Obecne jednostki mają większą zaletę, ponieważ są lżejsze, łatwiejsze w serwisowaniu. Starszy silnik dolnozaworowy słynął z tego, że troszeczkę ciężej było w nim wymienić olej, więc seria obecnych tych silników jest troszeczkę wygodniejsza w użytkowaniu, lżejsza, co również poprawi nam poprawę jakości tego koszenia. Niestety obecne silniki marki Briggs Stratton tej serii sześćset nie są najtrwalsze i niestety należą do serii silników amatorskich, zatem tutaj spory minus. No i oczywiście trzeba tu odpowiedzieć na pytanie. Wiele osób, patrząc na tą kosiarkę, jeśli szuka Vikinga, to dostrzega ogromną dziurę w gamie Vikinga, ponieważ jak może być tak, że seria cztery, a nawet dwa oferuje kosiarki o szerszej szerokości roboczej, a chcąc kupić kosiarkę z serii pięć, więc faktycznie z tymi dodatkami, z mocniejszymi silnikami musimy zdecydować się tylko na szerokość czterdziestu trzech centymetrów szerokości roboczej, co po prostu na działkę typu piętnastoarową, dwudziestoarową to stanowczo za mało i niestety musimy udać się wtedy do konkurencji. Ogromna dziura w gamie Vikinga to to, że brakuje modelu M B pięćset pięćdziesiąt, M B pięćset pięćdziesiąt trzy może nawet, który byłby również wykonany z tej tańszej obudowy z tworzywa A B S, z plastiku, e, czy i po prostu oferowany również z nieco mocniejszymi silnikami, a niestety chcąc kupić kosiarkę Z szerszą musimy już korzystać z serii sześć, czy to modeli M B sześćset pięćdziesiąt, czy M B sześćset pięćdziesiąt pięć, które z racji tego, że tam są obudowy, tam są już obudowy aluminiowe, są sporo droższe, więc albo jesteśmy skazani na taką serię cztery w przypadku dużego trawnika, która wydaje nam się troszeczkę e, za mała, albo po prostu już dopłacać dużo do, do serii sześć i niestety z racji tej luki, ogromnej luki w najważniejszym przedziale kosiarek spalinowych w gamie Vikinga, oczywiście na dzień nagrywania tego filmu, wiele osób w takim przypadku decyduje się mm, po prostu z zakupu kosiarek konkurencji. Otrzymuję dużo zapytań właśnie o kosiarki Vikinga, co wybrać i właśnie tu najczęściej pada ten dylemat. No fajna, ale za wąska. No to nie jest wadą tego modelu, ponieważ mówimy o modelu M B pięćset czterdzieści pięć. Wadą jest to, że w gamie Vikinga po prostu brakuje modelu szerszego, o podobnych parametrach, o podobnym wyposażeniu, nawet z tym dużym, nawet z tym koszem, ponieważ jest on bardzo duży, sześćdziesiąt litrów. Seria cztery mimo większej szerokości oferuje tylko pięćdziesiąt pięć litrów, o pięć litrów mniej, więc ten kosz, cała konstrukcja byłaby wspaniała, nawet ta gama silników, tylko oczywiście nieco szersza obudowa, czterdzieści osiem lub pięćdziesiąt jeden, a nawet pięćdziesiąt trzy centymetry. Wcześniej coś takiego oferował właśnie starszy model M B pięćset pięć, dla który, który właśnie był o szerokości czterdziestu ośmiu centymetrów. W tej obudowie z tworzywa A B S, więc w tej tańszej cieszył się dużą popularnością. Teraz niestety nie ma dla niego następstwa. Natomiast jeśli chodzi o wady tego egzemplarza, no wiele osób od początku zagląda tutaj na tą dziurę i zastanawia się, no co tutaj było, że to kurczę jest takie, widać, że czegoś tu po prostu brakuje, że coś jest pęknięte. Po prostu w tym miejscu mieści się taka zaślepka z ozdobnym jeszcze dodatkowo logo marki Viking. No i oczywiście niestety od jakiegoś tam uderzenia, od jakiegoś dotknięcia, ta właśnie tutaj, ta zasłonka tutaj odpadła. Mam już ją zamówioną, niedługo ją dołożę, ale to jest wadą tych kosiarek, że niestety mają problemy właśnie z takimi drobnostkami, podobnie jak seria cztery, masę takich tych drobnych plasticzków niestety ginie. To samo tyczy się tych bocznych osłon, fajnie, że są, natomiast są z dużo gorszej jakości plastiku niż sama obudowa, no i po prostu bardzo szybko się niszczą, przez to mają nawet takie coś, że szybciej unieatrakcyjniają nam kosiarkę, jesteśmy zmuszeni je wymienić. Oczywiście jeśli ktoś po prostu na siłę kosi przy tych wszystkich płotach, przeszkodach, ocierając właśnie o taki to chociażby betonowy płot, a nie korzystając z podkaszarki. Dalsze wady, potrafimy również gubić tego typu jakieś tam zaślepki czy coś. Na szczęście to wszystko kosztuje grosze. Taka osłona na przód kosztuje piętnaście złotych. Oczywiście oryginalna produkcji Viking, więc te osłony boczne również nie są jakieś drogie, więc te drobnostki chociaż są upierdliwe, ponieważ można je pogubić. Aha, to samo można również zgubić chociażby tą właśnie ten wskaźnik napełnienia kosza. Nie są drogie, można je łatwo zakupić, no ale są troszeczkę upierdliwe, że tak po prostu giną. Te obudowy z tworzywa A B S również są troszeczkę delikatniejsze niż w przypadku tych poprzednich Wikingów, bardziej podatne na Troszeczkę bardziej podatne na przecięcia, no i również w przypadku, w skrajnym przypadku, jeśli kosimy nie, na niewyważonym ostrzu, potrafi się któreś z mocowań silnika po prostu wyłamać, niszcząc nam doszczętnie obudowę. No wadami jest również to, że no niestety nie są zastosowane tu już te trwalsze przekładnie aluminiowe, tylko oczywiście już również plastikowa przekładnia. Kiedyś takie przesłonki były znacznie solidniejsze, teraz to są po prostu takie plastiki na wcisk, no i oczywiście jakieś takie te plastikowe mocowania. To wszystko, jeśli przyjrzymy się takiej kosiarce z bliska, również nie jest jakieś tam rewelacyjne. Kiedyś to było po prostu zamocowane lepiej, to wszystko po prostu było nieco solidniejsze. Tak jak widać, ta obudowa z tworzywa A B S nie jest jakoś również specjalnie gruba, ale masowych przypadków pęknięcia takich osłon nie ma. Zaleta oczywiście to, że noże wciąż są z bardzo solidnego materiału i ostrzą się bardzo, tępią się w ogóle bardzo, bardzo powoli i to, że pasek napędowy jest w pełni osłonięty taką to osłoną, więc aby jakikolwiek brud dostał się do tego paska, jest to bardzo, bardzo trudne. Przekładnia napędowa jest napięta na stałe, nie regulowana jakoś, jakąś tam sprężyną, więc również to przedłuża właśnie żywotność tegoż to paska. Ciekawe jest również zjawisko tego, jak dodatki podnoszą cenę tej kosiarki. Model podstawowy bez napędu to już dość dużo, dwa tysiące sto pięćdziesiąt złotych. Najbogatsza wersja wyposażeniowa, jaką tu posiadam, na dzień nagrywania tego materiału trzy tysiące trzysta złotych, więc różnica to chyba tysiąc sto pięćdziesiąt złotych. Wcześniej to liczyłem, ale nie pamiętam, czy przytoczyłem dobre wartości. tysiąc sto pięćdziesiąt złotych to jest różnica, że albo kupujemy model M B pięćset czterdzieści pięć w najbogatszej konfiguracji, albo model M B pięćset czterdzieści pięć w, najbo-, w najbiedniejszej konfiguracji i do tego możemy sobie za tysiąc sto złotych kupić jeszcze jedną kosiarkę Vikinga z serii dwa, model tam M B dwieście czterdzieści osiem. Czyli to jest ciekawe, że wyposażenie kosztuje tyle, co najtańsza kosiarka Vikinga i to tylko za dołożony napęd z regulacją prędkości jazdy i elektryczny rozrusznik. Tak więc podsumowując, ogólnie kosiarka na nieduże powierzchnie, spisująca się również dobrze na powierzchniach gęsto porośniętych przez krzewy. Dla osób o dużej powierzchni polecam raczej większą serię sześć, a dla osób, które mają delikatny trawnik i ogólnie dbają o maszynę, raczej polecałbym serię tańszą cztery. Może właśnie wtedy tam sobie zamiast skonfigurować taką biedną wersję pięć, no to lepiej sobie skonfigurować nieco bogatszą czwórkę i przez to skosimy taką kosiarką troszeczkę szybciej, ale pamiętajmy o tym, że tamta seria jest troszeczkę delikatniejsza. No i cóż, na dziś to tyle. Pokażę jeszcze, jak działa elektryczny rozrusznik. Nie odpalałem tej kosiarki, także może lecieć trochę para z układu wydechowego.